Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym przeglądzie półek w sklepie Pepco. Dzisiaj prawdziwe petardy, bardzo dużo koszulek, ale y, zacznijmy może od y, pokazywania y, po kolei wszystkiego, więc tak, na pierwszy rzut taka bluzeczka, kolorek taki mm, zielony, jasny, dwadzieścia złotych, zwróćcie uwagę, macie od eski do nawet y, trzy iks el y, tą koszulkę, tutaj u góry takie dekoracyjne jakieś marszczenie, wstawki takie z innego materiału, z tyłu mamy już gładziutką. E, powiem Wam, że bardzo przyjemna bluzeczka. Tutaj kolejna, mm, biała z takim czarnym tutaj nadrukiem, rękawki właśnie takie mm, fajne, e, falbankowe. Tutaj się nam coś schował ten napis, tutaj studio jest napisane. E, o, taki właśnie jest ten rękawek. Wygląda bardzo fajnie. No wiadomo, trzeba lubić bluzeczki z nadrukami, dwadzieścia złotych i od S do trzy iks el. Powiem Wam, że jak dzisiaj weszłam do Pepco, to po prostu mówię ojeju, ile towaru nowego. Niesamowite, w ciągu praktycznie jednego dnia tyle towaru. Tu zobaczcie, kolejna biała bluzka. Powiem Wam, i coraz fajniejsze te bluzki robią i z coraz fajniejszym składem. Tutaj mamy taki też rękawek fajny, ozdobny, tutaj na dole prosta, no i tutaj mamy doszytą taką gipiurkę, koroneczkę, naprawdę przyjemna bluzka. Zaraz Wam tutaj powiem cenę, rozmiar, biała, wiadomo, do wszystkiego. Sylwia pisała ostatnio dwadzieścia pięć złotych, że ma słabość do białych bluzek i tu największy rozmiar macie dwa iks el. Powiem Wam, że ja też mam właśnie taką słabość do białych bluzek. Tamta była biała, ta jest taki odcień, ma bardziej, bym powiedziała, jakiś bardziej taki brudny ten biały i to jest taka hiszpaneczka z wiązaniem tu z przodu. Cenę macie dwadzieścia pięć, od S-ki również do trzy iks el. E, tutaj rękawek na gumeczce. E, taka zielona, e, pierwsza bluzeczka jest właśnie jeszcze w innej wersji kolorystycznej, jest w takiej bieli, więc zobaczcie, tu macie bez nadruków, jedynie tutaj na tych ramionach ta dekoracja. No i macie fajną bluzkę do latania. Tutaj tak przeglądam, ale tu już te bluzeczki białe pokazywałam Wam w poprzednim filmie, także jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam również na inne moje filmy, dlatego że pokazuję Wam zawsze nowości i jesteśmy na bieżąco z asortymentem. Tutaj zobaczcie kolejne z tych bluzeczek takich z nadrukami, żółciutkie w serduszka, bardzo przyjemne, po siedemnaście złotych. I tutaj również mamy od S do trzy iks el, także naprawdę duża, fajna rozmiarówka. No i tutaj kolejna żółta, też fajna, taka wiosenna, z tym nadrukiem czarnym, piętnaście złotych do trzy iks el. Także to po prostu no, trzeba lubić bluzki z nadrukami. No nie wszyscy lubią, tak?
Ale wybór jest i zobaczcie, co my tu mamy. Kochani, ja to myślałam, że to, co biorę, to będzie ta sukienka, co była, a tu się okazuje, że mamy bluzeczkę z tego materiału. E, może troszeczkę inny będzie w składzie ten materiał, ale no zrobili z takiego samego, e, jeżeli chodzi o wzór. I cena bluzeczki to jest dwadzieścia złotych. I tutaj również mamy, zobaczcie, od S do trzy X L, więc, e, kochane, wiem, że się na pewno ucieszycie. E, I zobaczcie tutaj dla porównania wisi obok właśnie ta sukieneczka. I tak zobaczcie, przymierzyłam i to jest identyko materiał. Ten taki może więcej tu białego jest, tam więcej trochę jakby zielonego wyglądało i troszkę, mówię, skład chyba materiału jest inny. Tu kolejna nowość, zobaczcie, przepiękna maxi sukienka. E, takie tutaj mamy kolorki różowy i granat i zielony i biały. No tutaj jakieś kwiatuszki, wiadomo, ale naprawdę no już taka e, wiosenna, może być na święta. Tutaj mamy taki rękawek, no wydaje mi się, że on jest krótszy, takie siedem ósmych, na gumeczkę również. I tutaj mamy takie, myślę, że to widać, takie przeszycia właśnie i one nam dają takie drapowanie, jakby siedemdziesiąt złotych jest cena i największy rozmiar z tego macie czterdzieści cztery. Zobaczymy sobie jeszcze, jak ona wygląda z tyłu. No z tyłu zapinanie na guziczek, łezka i tutaj już nic innego nie ma. Na dole sukienki jest taka, na samym dole taka falbaneczka, bo nie wiem, czy to widać było, bo ten materiał jest po prostu wzorzysty i ciężko jest to Wam pokazać. I zobaczcie, kolejna nowość i praktycznie z tego samego materiału można powiedzieć. I też mamy bluzeczkę i bluzeczka, jeżeli ktoś nie chce sukienki, dwadzieścia złotych od S również do trzy X L. Ja tu dzisiaj jestem taka podekscytowana, no bo po prostu tyle nowości to dawno nie było naraz. Nie mogłam się tu ogarnąć w tym sklepie. Kochani, kolejna nowość, kolejna różowa bluzeczka, tym razem gładka dla fanek właśnie gładkich bluzeczek. Ten rękawek jest taki, no nie taki bardzo długi, taki bym powiedziała średni. Tu macie na boku rozcięcia na dole tej bluzeczki. Nie wiem, czy tutaj jest tak, że przód y, krótszy, tył dłuższy, być może źle jest na wieszaku to ułożone, no ale wygląda tak właśnie, że przód jakby trochę był krótszy. Zobaczcie, a z tyłu mamy taką gumeczkę, jeżeli chodzi o kark. I ładnie się to wtedy nam układa. trzydzieści złotych, bardzo ładny kolor, różowy. I tu macie większą, bo macie aż do czterdziestego szóstego rozmiaru. Także przepiękna bluzka, będzie pasowała praktycznie do wszystkiego, do białych spodni, do beżowych. Tu mamy kolejną hiszpaneczkę, akurat spadła, kolor jest różowo-biały, taka krateczka i, i właśnie tutaj mamy też wiązanie przy dekolcie, mamy tutaj gumeczki przy rękawkach. Naprawdę przepiękna bluzka.
Jeżeli ktoś lubi hiszpanki, można wiadomo nosić na ramionach, można sobie spuścić. Naprawdę przecudowna bluzka. Powiem Wam, że gdybym miała więcej czasu, dwadzieścia pięć złotych kosztuje trzy iks el, to bym jeszcze tutaj składy posprawdzała. No może będę miała chwilkę w przyszłym tygodniu i jakoś na spokojnie, oczywiście jak nie wykupią. Tu kolejna, zobaczcie, biała bluzeczka, biały t-shirt z nadrukiem. Tutaj mamy jakieś peony, bloom, napis dwadzieścia złotych. Od S również do trzy iks el. Także no naprawdę dziewczyny, które ubolewają, że małe rozmiary, to tutaj naprawdę macie, zobaczcie, ile bluzek w większych rozmiarach. Kolejna nowość, zielona bluzeczka. Tutaj ten rękawek też jest taki średni. Mamy zapinanie na, tutaj lekkie zaokrąglone boki, bo sprawdzałam, zapinane na guziczki, pod sam, pod sam tutaj, pod samą szyjkę, kołnierzyk trzydzieści złotych cena i tu macie największy czterdzieści sześć, bo chyba ten, co trzymam, to jest chyba ten czterdzieści sześć. Tu jest karczek i też przepiękna bluzeczka, elegancka. Fajnie sobie z steamerem możecie, wiecie, doprasować ją. Jeżeli oczywiście macie i lubicie, jak nie, to tradycyjnie żelazkiem. I kolejna bluzka, kolejny t-shirt, tym razem z takim różowo-niebieskim, z takim motywem podobnym jak na tych bluzeczkach i sukience, co Wam pokazywałam. Także zobaczcie, ile tego jest. Jestem bardzo, bardzo podekscytowana. Mam nadzieję, że Wy też będziecie po obejrzeniu odcinka. dwadzieścia złotych. Największy rozmiar macie tutaj też trzy iks el. Także brawo dla Pepco i brawo dla Pepco właśnie za ilość asortymentu i kolejna rzecz to za składy. Tu mamy kolejną bluzkę. Zobaczcie, to jest nowa bluzeczka czarna z dekoltem w kształcie V. Rękawki macie takie fajne, mm, no ekstrawaganckie, takie troszeczkę, wiecie, krótsze, ale taka jakby ala falbaneczka. Mnie się takie osobiście bardzo podobają. dwadzieścia złotych i również od S do trzy iks el jest rozmiarówka, więc i czarne, i kolorowe, i zielone, i białe. Tych białych bluzek jest naprawdę bardzo dużo, jest w czym wybierać. Tu macie kolejną z takim fajnie wykończonym rękawkiem, taki hafcik. Tutaj mamy jakieś drzewka. Nie wiem, czy to widać, ale tutaj są jeszcze takie kamyczki wytłaczane w tych drzewkach. Drzeciki takie może, o, bardziej. Drzeciki na tych kwiatuszkach, kolory, tak jak widać, dwadzieścia pięć złotych i również od S do rozmiaru trzy iks el. Także dzisiaj dla mnie całkowita petarda. No i kolejna nowa bluzeczka, zobaczcie, tym razem czarna z białą myszką Miki dla wielbicielek. No i tutaj trzeba zobaczyć plecy. No i plecy wyglądają tak. Taka duża mycha, napis, także no świetna też koszulka, t-shirt do biegania i zobaczymy sobie jeszcze cenę. Cenę mamy dwadzieścia pięć złotych, no i od S również, kochani, do trzy iks el. Także dzisiaj bardzo dużo działu um, damskiego. Tu mamy kolejne fajne spodnie do tych stylizacji. Mamy szeroką nogawkę.
Także tak jakby moda, wiecie, powraca. Dwie kieszenie z przodu, tutaj pasek w talii. Cenę mamy pięćdziesiąt złotych za te spodnie. To jest taki materiał jakby lekkiego jeansu. No i tu moim zdaniem największy rozmiar to czterdzieści cztery. No i z tyłu zobaczmy, tutaj mamy takie jeszcze kieszonki, ale wydaje mi się, że to będą atrapki kieszonek. No i tutaj już gładkie, także do jakiejś białej bluzki, czy nawet tej różowej, czy zielonej, naprawdę będzie to przepięknie wyglądało, kochani. No i chyba na tyle. Pomału się będę żegnać. Dziękuję bardzo Wam za dzisiaj. Zapraszam na jutro na film. Będą też bardzo fajne rzeczy. I tu jeszcze na koniec Wam pokażę takie spodnie. One są bogate chyba w len, z tego co kojarzę. Nogaweczka prosta, kolor taki bardzo ładny, beżowy, tak, bogate w len. I tutaj mamy cenę czterdzieści złotych. No i największy rozmiar to będzie czterdzieści cztery. Także naprawdę można stworzyć przepiękne stylizacje z dzisiaj przedstawionych ubrań. Kochani, także chyba tyle już na dzisiaj. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.